No to tak, widzowie, nauczyłem się montować filmy, dlatego teraz będą lepsze filmy. I mogę wam teraz to pokazać. Mogę wam teraz pokazać, że umiem montować te filmy. No to tak. Lecimy. Ale jakby to powinien być chyba shorts. Bo no. To tak, no. <laughs> Nie, no w sumie to nie wiem, co mam powiedzieć. Chciałem po prostu powiedzieć, że umiem montować, że będą lepsze filmy i że trzy głosy są na to, żeby była ta ankieta, żebyśmy zagrali w Minecraft więzienie, ale nie powiem wam z kim. Z tajnym gościem. Dlatego jakby jeśli inne osoby to oglądają, to mogą zagłosować. Czy tak, czy nie. Na razie jest trzy głosy i są na tak, więc jakby czekam na więcej. A tak w ogóle to teraz ten parkour to jest na serwerze Coxcraft. Dobra, elo.